Siemanko wszystkim. Witajcie w podsumowaniu piątego dnia CWL-ki w styczniu 2026 roku w Clash of Clans. Jak nam poszło na wojnie numer 5? A no już sobie zaglądamy. Tym razem niestety trzecia porażka i co bardziej niestety, niestety przegrana jedną gwiazdką. Po raz kolejny druga wojna z rzędu, taka sytuacja, gdzie no dosłownie się ślizgnęliśmy, jeżeli chodzi o załapanie się na zwycięstwo. Niestety się nie udało, bo jak widzicie procentowo wyglądało to nawet nie najgorzej, bo przy remisie byśmy wygrali na procenty, no natomiast tej jednej gwiazdki zabrakło, której prawdopodobnie mojej. Dlaczego? No bo po raz kolejny, jak to u mnie na CWLC, chociaż jeden atak musiał mi się nie udać, no i to był ten nieszczęsny atak z wczoraj. Jak pewnie oglądaliście ten odcinek, to wiecie dobrze, że no zmagałem się niestety z problemami zdrowotnymi i podejrzewam, że to dosyć mocno wpłynęło na moją postawę. Dlaczego? Nie, żebym się tu jakoś bronił czy coś, no bo wiadomo, też zawsze mówiłem, że zdarza mi się popełniać błędy, natomiast wczoraj atakowałem, powiedzmy, z kilku kąt w różnych, że tak powiem, klimatach. Najczęściej czy to na farmie, czy to na rankedach, bo tylko głównym kontem gram CWL-kę i powiem wam, że absolutnie nic mi nie siadało. Więc podejrzewam, że właśnie z uwagi na stan zdrowia ta dyspozycyjność dnia była o wiele gorsza i naprawdę ciężko było zachować koncentrację, ale nieważne, to zostawiamy. Nie ma co się tłumaczyć, rozliczany jestem z wyniku, a ten nie był najlepszy. Co tutaj poszło nie tak, akurat w moim przypadku? Uważam, że przede wszystkim zawiniłem, jeżeli chodzi o placement log launchera. Dlaczego? Zaraz to sobie zresztą zobaczymy. Powinienem go wyrzucić troszeczkę bardziej od narożnika, żeby po prostu otworzyć cały ten środkowy segment, bo wiedziałem, że będzie z tym problem, a nie chciałem atakować typowo od strony TH, no bo wiadomo, mam log launchera, więc trzeba było go sensownie wykorzystać. No i widzicie, ja go puściłem troszeczkę wyżej, a mogłem bezpośrednio od narożnika, bo przełożyło się to później na to, że on zahaczył co prawda o murek tego środkowego sektora, ale tylko o górny i nie rozwalił go po prostu w całości. Przez to nie powstała żadna wyrwa prowadząca do tych budynków w środku. No i sami widzicie, jakby wojsko sobie zrobiło cały taki rajd dookoła i ja wiedziałem, że ono tak pewnie zrobi, tylko pod koniec, przez to, że tam w ogóle nie było otwarte, musiałem się przebijać przez murki, a zostało już mi za mało siły przebicia, żeby cokolwiek móc tam zrobić. No a środek był ustawiony no typowo antygolemowo. Gdybym pewnie poszedł od tego boku, od dolnego do prawego narożnika, to może by to inaczej wyglądało, tylko że wtedy ja też nie chciałem iść po oba Fire Spittery i trochę się tego obawiałem, więc po prostu wybrałem tak, a nie inaczej. No i trochę mi się to zemściło, mówię, gdybym inaczej rzucił tego loga, przez to weszłoby do środka trochę wojska, to sytuację bym miał bardziej opanowaną, no ale niestety wyszło jak wyszło. Szkoda także akurat w tej konkretnej wojnie, poza moim atakiem, który w sumie już by dał nam remis, a w tym przypadku zwycięstwo na procenty, więc biorę to tak naprawdę na siebie, ale też szkoda tych dwóch ataków na TH16, które były jednogwiazdkowe. Zwłaszcza że procenty były na tyle wysokie, że można się było pokusić tutaj o lepsze przeprowadzenie tego. No tu już nie będę oceniał ataków innych klanowiczy, bo to sobie ewentualnie jestem w stanie z nimi omówić gdzieś tam, powiedzmy prywatnie. <clears throat> Natomiast no, mówię, jeżeli miałbym gdzieś upatrywać takiej niewykorzystanej najbardziej szansy na tej wojnie, no to właśnie w moim ataku, no bo powinienem zrobić setkę już na tym poziomie, jak i właśnie tych dwóch ogórków na TH16. I gdyby to na spokojnie ta wojna byłaby wygrana. A tak, trzecia porażka, 3, dwie wygrane, bo to jest piąta wojna. Teraz gramy szóstą, obyśmy dali radę ją wygrać. No, jak gdybyśmy wygrali większość wojen, 4 na 3, no to myślę, że to CWL można by było uznać za udane, zwłaszcza że pozycja wtedy w tabeli byłaby nie najgorsza. Ale my nie o tym. Wracamy sobie do całej głównej tabeli. Wygląda to właśnie w następujący sposób. Przez tą porażkę z Grifosem spadliśmy na piąte miejsce. No i tak naprawdę te dwa zwycięstwa są w stanie nam przynieść to czwarte, może nawet trzecie miejsce, bo tutaj jest dosyć duży ścisk. Pytanie, jak to będzie wyglądało na innych wojnach właśnie naszych przeciwników, bo na razie nie zanosi się na to, żeby tak właśnie było, w sensie optymistycznie dla nas. Zobaczymy, no jeszcze te 2 dni to wszystko potrwa, czy nawet 3, bo teraz mamy szóstą wojnę, jutro będzie siódma, no to 2, jak wy oglądacie, no to jeszcze jest 2. Także zobaczymy na sam koniec. Mówię, jestem ciekaw, oby to się udało, no bo zawsze trochę medali więcej, wiadomo, no i to też inaczej wygląda w tabeli, jak zajmujemy trzecie, czwarte miejsce, czy nie wiem, piąte, szóste i ledwo tam się bijemy o utrzymanie, nie? Na takiej zasadzie. Ostatnią wojnę mamy z Wild Hares, oni są na szóstym miejscu, no to będzie bezpośredni pojedynek. Teraz się bijemy z siódmym klanem, na ten moment wygrywamy i oby tak zostało, więc myślę, że no to piąte miejsce minimum jesteśmy w stanie wyciągnąć. Pytanie co więcej. No ja uważam, że przy dobrych wiatrach może się nawet o te trzecie tam zahaczymy, ale to dopiero się wyjaśni za 2 dni. Także tyle ode mnie. Ja sobie jeszcze na koniec pokażę, jak wygląda nasza klanowa tabela pod kątem atakowania. Tutaj cały czas Wojtek, Chillout i Doktor na pierwszych trzech miejscach, także graty chłopaki, bo robicie komplety, przynajmniej na razie. Natomiast no, mój wynik teraz spadł, aczkolwiek i tak utrzymuje się możliwie najwyżej ze wszystkich graczy, którzy oddali mniej niż 5 ataków do tej pory. No bo przypomnę, że na pierwszej wojnie z tych 7 mnie nie było. Co za tym idzie, z jednej strony fajnie, no bo jest to trochę pocieszające, no ale z drugiej strony trochę szkoda, że właśnie tych 6% zabrakło, żeby mieć cały czas maksa tej jednej gwiazdki. Miał 12 gwiazdek, wtedy bym się przesunął już na 22 miejsce. No ale trudno się mówi, nic już na to nie poradzimy, maksa nie zrobię, bo i tak to było wiadomo już po pierwszym dniu, że nie zrobię 21 na 21, tylko co najwyżej 18, a już wiem, że zrobię co najwyżej 17. Także trudno, może maybe next time, nie? Może następnym razem i wszystko wróci wtedy do normy, zobaczymy. Ale klątwa nadal wiecznie żywa. Tyle ode mnie, trzymajcie się, zapraszam na Discorda, tam sobie możemy właśnie pogadać. Ostatnio się dość mocno uaktywnił, tam widziałem parę nowych osób doszło, fajnie, super, cieszę się. Przynajmniej mamy o czym dyskutować, coś tam się dzieje, nie ma jakiejś nudy czy smuty. Przynajmniej można tam też sobie ze mną pogadać, czegoś się dowiedzieć, coś podpytać, czy nawet przeanalizować swoje ataki na CWL, bo do tego też zawsze zapraszam i zachęcam, bo taka nauka myślę, że nigdy nie pójdzie w las. Jeszcze raz dzięki, miłego dnia Wam życzę, w zależności kiedy to oglądacie. Pozdro i do następnego odcinka. Trzymajcie się, hej.